No nie, no tu się nie da grać, tu nie ma miejsca.
Nie no, tak to się grać tu nie da.
Kurwa, to to gówno tu postawił. Naj, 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 no tu się nie da grać, no tu się nie da grać. Ja tam nie wejdę, są pokrzywy, a jak wejdziesz w pokrzywy, to możesz się pokrzywić. Ja już jestem dosyć krzywy, także nie chcę się bardziej pokrzywić. Jak się bardziej pokrzywię, to będę jak Quasimodo.
Cześć.
Już mnie poparzyły.
A będzie zdrowszy.
Od czego?
Odpocznij.
Kopnąłem, pójdzie płycia?
Jest, jest. Ej, jak wygląda? Dla pola karnego stałem.
Fajnie, fajnie, ale ja to bym wolał na trawie, bo mam jakieś pipcie w butach.
Piłka się słabo odbija.
To nie jest to. Pa, jak pasuje.
O kurde.
Jaki kraj? Taki Abramowicz. Jutro Cristiano Ronaldo, Messi, Kara Messi. Zapraszam na boisko Pompa Teamu. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na obiekcie, byłym obiekcie drużyny Orkan Jarosławiec. Jest to drużyna bliska mojemu sercu, bo jako młodszy wariat przychodziłem tutaj na mecze, miałem klasy z Jarosławca, mam dużo znajomych z Jarosławca. No i ten klub miał lekkie problemy. Jaki kraj, taki Abramowicz, pojawiłem się ja i z Waszą pomocą spróbuję ten klub odbudować. Zapraszam do naszego budynku. W naszym budynku, jak w każdym klubie, A-klasie, nie w B-klasie, znajdują się kalosze i mop. Cudowna szatnia gości. Tak to wygląda. Goście mogą się wykąpać i wyjść ze spuszczoną głową, bo będą zawsze dostawali w pierdol. Jak przystało na porządny klub, mamy też pokój sędziowski lub biuro. Zależy, czy są sędziowie, czy jest prezes klubu, czyli ja. Do tego mamy magazyn i wiele osiągnięć naszego klubu piłkarskiego. Także nie kupiliśmy słabego klubu. Kupiliśmy klub, który był w okręgówce, ale spadł. Nie ma pieniędzy. Jest druga szatnia. To jest szatnia nasza. Do tego mamy też jeszcze jedno pomieszczenie gospodarcze, tutaj obok. Nazywa się to Pan Blaszak i zapraszam. Oprowadzę Was po naszym stadionie. Jak każdy nowoczesny stadion, posiadamy lożę VIP.
Jedyne 7000 zł za mecz można wynająć, do tego jest catering, jakieś lajkoniki, jakaś gigabuła, może woda. Do tego trybuny. Hektar, hektar, ponad hektar. Hektar i chyba 100 metrów dokładnie ma to nasze cudowne boisko. No i to boisko mamy do końca przyszłego roku. I jeśli ten projekt wypali i faktycznie pojawią się sponsorzy, drużyna zacznie grać, to myślałem, żeby gdzieś blisko Środy kupić hektar ziemi i stworzyć własny, cudowny stadion. A może z 1,5 hektara jeszcze zrobimy boiska młodzieżowe. Plany są duże. Pieniędzy nie ma tak dużo, ale jestem mega ambitny i jak coś sobie ubzduram, to do tego dążę. Więc jeśli jesteś grajkiem, grałeś albo już jesteś emerytowanym graczem, zgłoś się do nas, zagraj z nami i pomóż nam zdominować A-klasę. Jeśli chcesz spróbować swoich sił w A-klasie, to Pompa Team Jarosławiec, w skrócie PTJC, to jest idealny klub dla Ciebie. Pewnie ciekawy jesteś, co nas wyróżnia. Wyróżnia nas nasz napastnik, Alfonsinho. Zaprezentuj swoje umiejętności. Gotowi? Do startu? Dobry jest. Alf, jesteś gotowy zaprezentować światu swoje super strzały?
Tak jest, jak zawsze.
Oprócz naszego terminatora boiskowego Alfa, Alfonsinho, mamy jeszcze 11 świetnych zawodników, ale potrzebujemy więcej zawodników. Więcej, więcej i więcej, bo chcemy być potęgą. O, gramy tutaj. Klub, który przejęliśmy, został otwarty w 1965 roku, czyli historia tego klubu jest dość długa, a ja planuję z tym klubem wrócić do okręgówki, a może i lepiej. Trenerem naszego klubu został wybitny sportowiec, wybitny piłkarz, który z naszą kadrą U17 zdobył trzecie miejsce na Mistrzostwach Europy. Więc naprawdę szkoleniowiec z najwyższej półki. Mamy już piłkarzy. Piłkarzy jest 11 i ta jedenastka już była w okręgówce, czyli byli o jedną klasę rozgrywkową wyżej. Ale skończyły się pieniądze i wtedy pojawiłem się ja. IsAmUxPoMpA. W moim pomyśle nie chodzi o to, żeby zrobić tutaj wieczystą, czy KTS weszło. Przynajmniej na razie. Mi chodzi o to, aby wygrać tą ligę. Wygramy A-klasę, a potem będziemy kombinowali.
Czy wygramy, czy przegramy? Jeden chuj! Czy wygramy, czy przegramy? Jeden chuj! Czy wygramy, czy przegramy? Jeden chuj! Ale, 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 ale! Pompa Team!
Do trzech razy sztuka już w górę, tak! Bramka nieprawdopodobne. Tak! A więc powiedziałem, do trzech razy sztuka, nadzieja umiera ostatnia.
Mieliśmy zrobić casting. Casting miał się odbyć na naszym cudownym stadionie, ale w sobotę pada, w niedzielę pada, a w poniedziałek nikt nie przyjdzie. Dlatego proszę Was, abyście podsyłali Wasze piłkarskie CV na tego maila, który jest tutaj i jest też w opisie. Fajnie, jakbyście do tego dołożyli jakiś filmik z Waszymi umiejętnościami. Najważniejsze, szukamy osób z okolic Środy Wielkopolskiej, żebyście nie mieli więcej niż 30 km na trening. Okej, fajnie jak przyjedzie ktoś z Warszawy, fajnie, że jest turbo piłkarzem, ale co z tego, jak on nigdy nie przyjedzie na trening, a na meczu będzie jednym. Wszystkie zgłoszenia przejrzy nasz trener i osoby, które zrobią na nim największe wrażenie, dostaną od nas albo od niego telefon z zaproszeniem na testy. Klub ma bardzo długą historię, ale nadal raczkuje. Ja spróbuję zrobić coś profesjonalnego z tego cudownego klubu. Na ten moment z piłkarzami planujemy podpisać sezonowe umowy, aby nasz piłkarz nie grał w innej drużynie podczas trwania sezonu. Dodatkowo szukamy sponsorów, więc jeśli chcesz zasponsorować Pompa Team Jarosławiec, PTJC, to zapraszam. Za chwilę Ci wszystko wytłumaczę. Stroje domowe wyglądają tak, stroje wyjazdowe wyglądają tak. No i jeśli chodzi o sponsorstwo, no to tak. Na środku, tutaj, głównym sponsorem jest Gigabuła, no bo jednak ja tam wchodzę z Gigabułą i będziemy Gigabułą tam wspierać finansowo ten klub. Do tego z tyłu mam już sprzedane miejsce reklamowe, bo uwaga, dzisiaj na treningu pojawiła się osoba, która to miejsce sobie wykupiła. Teraz mamy miejsce na jednym rękawku i na drugim rękawku, choć nie jestem pewien, czy tutaj nasz kolega autobusiarz, który będzie nas woził, nie wybrał sobie takiego miejsca. Do tego mamy miejsce jeszcze na dupci, więc jeśli chcesz się dołożyć, kochany widzu, to spoko, pisz. My chętnie na tego maila. My chętnie rozpatrzymy tą Twoją prośbę. Każdy grosz się liczy. Do tego wszystkiego, co tu rzucisz, to oprócz tego, że będą na strojach niekupnych, bo na kupnych jest tylko jeden sponsor, na środku na klacie, ale na strojach meczowych będą wszędzie sponsorzy. Do tego na naszym stadionie będzie wisiał Twój baner. Bardzo możliwe, że też się pojawi na jakichś odcinkach na YouTubie, no bo jak będziemy nagrywali na stadionie, to bardzo możliwe, że się pokaże. No i oczywiście podziękowania na Instagramie Pompa Teamu, na Instastory. No to takie świadczenia byśmy mogli Ci dać, a Ty nam pomożesz działać. A może już niedługo z nami urośniesz, my na przykład zagramy w czwartej lidze, a Ty będziesz sponsorem w czwartej lidze. Obiecałem Alfowi, że zagra. Powiedział, że przejdzie testy medyczne, no ale Alfik jest tylko dobry na wideo jakby, w tą piłkę nożną. Ale jak tu będzie 35 tysięcy lajków, to wpuścimy go z rezerwy na kilka minut. Jak będziemy wygrywać dużo, wysoko.